W poniedziałek, 1 sierpnia, gmina Dygowo nie będzie już miała wójta Marka Zawadzkiego, będzie nowy wójt, ale najpierw o tym nowy komisarz. Nowy komisarz wójt, nie wiem co będzie, bo w ogóle jest wiedza na ten temat ograniczona, moja dziennikarska. Zaraz zobaczę, czy wójt ustępujący no wie coś więcej. Ale najpierw zacznijmy od tego, że po godzinach pracy w urzędzie się palą światła. Marek Zawadzki pali papiery. To trochę żartobliwie i złośliwie, ale pan bardzo lubi tematykę historyczną, współczesną. Jak się zostawia stanowisko wójta? Co się robi? Jakie teczki się tak <laughs> przekazuje do IPN-u?
Ja wszystko przekazuję, takie tam dokumenty, powiedzmy, o zabarwieniu historycznym, to przekazuję wszystko do szkoły, do tego muzeum, które tam stworzyłem, wszystkie eksponaty. No, porządkując tutaj natykam się na różne ciekawe rzeczy, może ktoś to kiedyś może...
Na przykład na kosze?
Tak, kosa i te wszystkie eksponaty w gabinecie zostają dla komisarza i dla następnego wójta. No i następny wójt zadecyduje, co dalej z tym moim gabinetem i sekretariatem i tym całym aneksem, takim trzypomieszczeniowym, można by powiedzieć, muzeum w urzędzie gminy. Jeśli będzie chciał nowy wójt, to ja pomogę to urządzić tak po staremu, tak jak, no tak, żeby to rzeczywiście było, dalej miało charakter pewnego rodzaju muzeum. Jeśli nie, to wszystko zabiorę. <laughs>
Mhm. No to jeżeli chodzi o te historyczne rekwizyty, tak powiem, o których mówiliśmy często na antenie, które no tak mogą budzić ciekawość. A jeżeli chodzi o całą administrację, jak to wygląda fizycznie, no bo to są jednak jakieś sprawy rozpoczęte. Wszystko pan pokończył?
To, co mogłem, pokończyłem. To, co mogłem, też przekazałem radnym do informacji. Pracownicy są w toku dzieła, jeśli chodzi o inwestycje rozpoczęte, czy sprawy związane z pozyskiwaniem środków na przyszłość. Jakieś tam kierunki, powiedzmy, są wytyczone, zaakceptowane i przez radnych, i przez pracowników. No, komisarz tutaj, myślę, będzie miał funkcję taką techniczną. No, oczywiście też będzie miał decyzyjność przez 3 miesiące, ale myślę, że nie będzie się zapędzał co do jakichś tam no, wytyczania nowych ścieżek <laughs> rozwoju gminy Dygowo.
Nie no, budżetu nie może przekroczyć budżetu i ruszyć budżetu chyba, z tego co wiem. Za dużo.
No tak, budżet jest Skonstruowany na 2016 tak oszczędnościowo dosyć, także tutaj nikt do końca roku nie poszaleje. Natomiast
No ale nie może zatrudniać, zwalniać chyba w trybie jakimś takim nagłym, czyli robić rewolucji, powiedzmy.
no byłoby to, to znaczy ma pełne kompetencje, tak? Ma pełne kompetencje wójta, absolutnie. Ale nigdy raczej się nie zdarza tak w przypadkach takich normalnych, gdzie wójt ustępuje w sposób pokojowy, a nie represyjny jakiś, że wchodzi komisarz w postaci, w kreacji, że tak powiem, inkwizytora i <laughs> tak, i szuka, powiedzmy.
Czyli zamach stanu. Czyli tutaj zakładamy, że no, wszystko będzie funkcjonowało bez pana, będzie pan przyjeżdżał na weekendy do domu, czyli będzie pan zaglądał, dzwonił, chyba tak to rozumiem.
No tak, no będzie mnie interesowało, co się dzieje w gminie oczywiście. Tutaj dalej lokuję swoje funkcje życiowe. Jestem do dyspozycji zarówno pracowników, czy radnych, czy też komisarza przez ten okres trzech miesięcy. To, co będę mógł, zawsze, zawsze podpowiem, pomogę i coś tam postaram się być, że tak powiem, na bieżąco.
Marek Zawadzki na kilka godzin przed opuszczeniem funkcji zaszczytnej wójta gminy Dygowo. Tyle pana promowałem, tyle tutaj o Dygowie mówiliśmy, Zawadzki się zabiera. No ale dobrze, nie mówmy o tym. Mówmy teraz o tym, kto zajmie pana miejsce i jak się mieszkańcy w tym mają odnaleźć.
Ja, panie redaktorze, nie mówię żegnajcie tu ani w gminie, ani w powiecie. Bardziej do widzenia. Za 2 lata są wybory samorządowe. Może na jakiego radnego do powiatu wystartuję. No nie wiem, zobaczymy, co przyszłość przyniesie.
No ale wtedy pan się tak dorobi w tej Warszawie, że pan zrezygnuje z honorariów, z pensji.
<laughs> No tak się dorobię, tak, garba. <laughs>
No dobrze, ale nie, no na poważnie, bo troszeczkę żartujemy, ale no Dygowo stało nam się bliskie na antenie, więc chcielibyśmy wiedzieć, z kim będziemy mieć do czynienia.
No trudno mi powiedzieć, bo to na wniosek wojewody premier wyznacza komisarza, więc należy się spodziewać, że to będzie osoba związana z Prawem i Sprawiedliwością. Tutaj złudzeń chyba nie należy mieć. Mówi się o jakichś tam nazwiskach, ale oficjalnie ja nic nie wiem, nic oficjalnie, panie redaktorze.
No to już, no mówimy. Jesteśmy na wsi i możemy poplotkować przy płocie.
Nie ma tam, nie ma plotkowania.
Marek Kukie, wiem.
No, a to ćwierkają.
Bo ćwierkają ptaszki.
No dobra.
No ale jest prawdopodobne, jest jakaś ocena wstępna tego pana?
Cóż mi oceniać, no to ci wyznaczający będą oceniać.
No ale zna pan w ogóle?
Ja nie znam, znam tylko ze słyszenia, że ktoś taki jest. No, jeśli się zgłosi, będzie chciał mojej pomocy, jeśli to będzie on, bo my tu z panem przewodniczącym wspólnie, co nam się rzadko zdarzało wspólnie, <laughs> Rady Gminy Wasiewskim, złożyliśmy wniosek do wojewody o to, żeby sekretarz gminy pełniła funkcję komisarza, bo najlepiej tą gminę zna no ale no, znając życie, podejrzewam, że wojewoda no, zrobi po swojemu.
Aha, właśnie tak. Przewodniczącym Rady Gminy.
Jest to jakaś też, może być to forma jakiegoś wyróżnienia, nagrody dla kogoś, kto jest ambitny, sprawny i chce, powiedzmy, mieć za sobą doświadczenie zarządzania gminą przez okres 3 miesięcy.
No tak, ale trochę, no, czy wyrażenie obawy, że w zasadzie komisarz powinien być znany w tej chwili, takiej dziennikarskiej, jest uzasadnione, bo to zostało kilkanaście godzin, no.
Nie no, nie może być w sensie formalnym, nie może być znany, dlatego że cała procedura się uruchamia w momencie, gdy mój mandat wygasa. A mój mandat wygasa 1 sierpnia o godzinie 24.
Czyli drugiego przyjdzie do pracy.
Nie, podejrzewam, że nie, że drugiego dopiero będzie wniosek do premiera na przykład, bo
No ale jak gmina bez...
no kilka dni może, tak, tak.
Tak?
Sekretarz ma pełnomocnictwa, wszelkie moje takie, które mogłem.
Aha, czyli będą rozmowy trwałe. Będą trwały rozmowy.
Nie, tam na rozmowy to już czasu nie będzie, to już pewnie będzie wcześniej wszystko poukładane, nie?
Aha. Dobrze, to jeszcze panie wójcie ustępujący, jeszcze słowo o następcach. Kogo by pan widział jako, czy to jakby pan miał takie prawo jako Marek Zawadzki, że zostawiam swojego następcę, to kogo by pan wskazał?
No jest kilku kandydatów już, którzy się określili. No ja nie będę wskazywał wprost, wszyscy raczej wiedzą, gdzie, w którą stronę tam moje sympatie są skierowane, panie redaktorze, bo jeszcze zaszkodzę moi co.
No co pan mi tutaj w radiu ucieka, w radiu? Kogo?
No nie ma co.
Jak zaszkodzę, no?
No nie wiem, wie pan tutaj, czy...
Przecież miejscowość jest mała, wszyscy wiedzą.
No dobra, ale też to są...
Kołobrzeg też chce wiedzieć, no.
No, taki młody, prężny, z otwartą głową kandydat jest.
Jest, jest. A mnie interesuje pani wicestarosta kołobrzeska, bo było tak kalkulowane, że może by.
A no nie wiadomo jeszcze przecież.
A mówiła coś z panem na ten temat?
No, dobre mamy kontakty, rozmawiamy.
PSL.
PSL, no PSL też tutaj ma innych wybitnych działaczy na terenie gminy.
No już jaka odpowiedź dyplomatyczna.
<laughs>
Co się kończy, panie wójcie? No nie, nie mówię tam fanfary, to tam ostatni wójt z Markiem, ostatni wywiad z wójtem Markiem Zawadzkim, ale jednak odnotowujemy, że takie zdarzenie miało miejsce. Życzymy wszystkiego dobrego, trzymamy kciuki, proszę o nas nie zapominać.
Dziękuję bardzo, na pewno będę pamiętał i zawsze dla Radia Kołobrzeg, a dla redaktora Banasia, najbardziej mojego ulubionego absolutnie o każdej porze dnia i nocy. No i jeszcze raz dziękuję wszystkim mieszkańcom, wszystkim, z którymi się zetknąłem. Dziękuję za wyrazy takiego wsparcia, no w tych trudnych chwilach jakby nie było, bo jednak była to decyzja wywracająca, że tak powiem, życie do góry nogami i za zrozumienie, i za te słowa takiej wdzięczności też bardzo często przy różnego rodzaju pożegnaniach. Fajnie, fajnie, dziękuję i to wielka satysfakcja, że mogłem dla Was pracować.
Dziękuję.
Dziękuję.